Co dalej z Céline Dion po wyznaniu o chorobie? Nowe informacje. Céline Dion ponownie zwróciła uwagę fanów, pojawiając się na zdjęciu w towarzystwie swoich synów i dzieląc się otwarcie swoją walką z rzadką chorobą autoimmunologiczną. W opisie zdjęcia artystka wyznała, że od 2 lat zmaga się z zespołem sztywnej osoby SPS, co znacząco wpłynęło na jej życie oraz karierę muzyczną. Diagnoza ta skłoniła Dion do odwołania planowanej trasy koncertowej, co zasmuciło jej wielu fanów na całym świecie. Jednak po kilku tygodniach przerwy od mediów, Céline postanowiła podzielić się z fanami aktualizacją swojego stanu zdrowia i podziękować za wsparcie, które otrzymała od swojej rodziny oraz fanów. Na zdjęciu widzimy Céline w otoczeniu swoich synów, co stanowi symboliczny gest miłości i jedności w trudnych chwilach. W opisie postu artystka wyraziła swoją determinację w walce z chorobą i nadzieję na powrót na scenę w przyszłości. Wiadomość ta jest nie tylko odbiciem osobistej walki Céline z chorobą, ale również inspiracją dla wszystkich osób walczących z podobnymi problemami zdrowotnymi, przypominając im, że nie są sami i że wspólnie mogą pokonać wszelkie przeszkody. Reakcja fanów na szczere wyznanie Céline Dion była ogromna. Wielu z nich wyraziło swoje wsparcie i podziękowania za odwagę w otwartym dzieleniu się swoją historią. Ich komentarze pełne były miłości i pozytywnej energii, kierowanej zarówno do samej artystki, jak i do wszystkich osób borykających się z podobnymi wyzwaniami zdrowotnymi. Historia Céline Dion staje się źródłem inspiracji dla wielu, pokazując, że nawet w obliczu trudności można zachować determinację i nadzieję na lepsze jutro. Jej walka z chorobą staje się symbolem siły i wytrwałości, a jej otwarta postawa wzbudza podziw i szacunek zarówno wśród fanów, jak i społeczności medycznej. Céline Dion nie tylko dzieli się swoim talentem muzycznym, ale również swoją osobistą historią, inspirując innych do walki i pokonywania przeciwności losu. Jej siła i determinacja stanowią wzór do naśladowania dla wielu osób na całym świecie.